Jeśli po siedemdziesięciu latach panowania we Francji Ludwik czternasty mówił państwo to ja, to z pewnością dla Brytyjczyków ich kraj to Elżbieta druga. Ale co ciekawe, jest też pewnie jedyną królową, która w młodości była mechanikiem i sama potrafiłaby naprawić stary samochód terenowy, którym czasem jeździ. A jak niezwykły dystans do samej siebie potrafi mieć przy całym swoim majestacie. Maciej Woroch.
Cztery dni świętowania jubileuszu królowej zakończyła ta gigantyczna parada, która przejechała trasą, jaką Elżbieta druga wracała z koronacji w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. W złotej państwowej karecie wyświetlano zdjęcia królowej, a jej obstawa liczyła tysiąc osiemset żołnierzy i sześć tysięcy artystów. Największą niespodzianką było jednak pojawienie się monarchini na balkonie pałacu Buckingham. Wcześniej równie dużo emocji wywołał występ jubilatki przygotowany specjalnie na wczorajszy koncert.
Perhaps you would like a marmalade sandwich. I always keep one for emergencies.
So do I. I keep mine in here.
I tak w końcu dowiedzieliśmy się, co królowa nosi w torebce i że mimo siedemdziesięciu lat panowania wciąż potrafi zaskakiwać. Niespodzianka miała wynagrodzić nieobecność monarchini w czasie, gdy na scenie występowały gwiazdy z całego świata. W imieniu królowej i dla niej przemawiali książę William i jego ojciec, którego słowa
Your Majesty, Mummy,
wzruszyły uczestników koncertu.
you continue to make history.
Nadal tworzysz historię. Wśród pracy był też jednak czas na zabawę, ale wiem, że tym, co naprawdę budzi moją matkę rano do życia, jesteście wy wszyscy.
And there was still time for, I know what really gets my mother up in the morning is all of you, ladies and gentlemen.
Miło patrzeć, jaka więź łączy go z matką.
Nice to see the comedy and the real life friendship and the family side of him as opposed to the strict royal persona that we always see.
Ten rodzinny aspekt jego natury pokazuje, że nie jest tylko sztywnym następcą tronu.
Niezapomniane wrażenie zrobił też ten pokaz dronów nad dachem pałacu Buckingham. Dziś dla królowej śpiewał między innymi Ed Sheeran, a korowód, jaki przetoczył się przez centrum miasta, był spektaklem opowiadającym o zmianach, jakie zaszły w Zjednoczonym Królestwie w czasie siedemdziesięciu lat jej panowania. Elżbieta druga jest pierwszym brytyjskim monarchą, który świętuje platynowy jubileusz. trzynastego czerwca pobije kolejny królewski rekord. Przejdzie do historii jako drugi najdłużej panujący monarcha na świecie. Maciej Woroch, Fakty, Londyn.